Hejka, z tej strony Magda i witam was w nowym odcinku z gry Kangurek Kao Runda druga. Dzisiaj idziemy do piramidy Bosmana. Jezus! To mnie przestraszyło. Jeżeli jeszcze nie widzieliście poprzedniego odcinka, to serdecznie zapraszam, odsyłam was na kanał i miłego oglądania, zapraszam. Zbierzemy sobie wszystko, co tutaj jest dla nas dostępne. Tam na nas wyskoczy jakiś chłop. Trzeba teraz zebrać wszystkie monetki, kryształki i gwiazdki. O! Ej, pacnęłam go, ale nic nie wyleciało. Co to jest teraz tutaj? Jeszcze strzela ktoś do nas. Au? Patrz go, jaki chłop. Muszę iść po te. O nie, umrę, umrę, umrę. Gdzie on jest? Straciłam orientację. O, i umarłam. Oj. No i mnie klepnął dziad. Uwaga. Dobra, możemy iść dalej. No. Dziadu. Nie, no nie wytrzymam. Dobra, czekamy tu. Jesus Christ. Jesus Maria. A nie mam tych. Dobra, giń! Zginął. Tam mi monetka jeszcze została jedna. No nawet nie jedna, nawet więcej. Dobra, weźmy sobie jeszcze, zbierzmy tutaj te bumerangi. O, jeszcze tu są.
O, o. Ła, ła. A czekaj, bo jeszcze przecież tam było coś. Gdzie ten chłop w nas strzelał? Tutaj ten chłop w nas strzelał. Dobra, no to zebraliśmy wszystko. Nie wiem, trzeba by było to wyłączyć jakoś. No pewnie, jak mam to zebrać? Nie no, nie przejdę. Tup, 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 tup. Jak to wyłączyć, moi drodzy? Aha, dobra. Zgasło.
Tu nie. Cicho, bo się zgubiłam. A, ucho swędzi. Dobra, idziemy tutaj, bo tu się nam coś... A nie, nie w tą stronę. Czekamy, ogień. Tam się nam coś otworzyło na samym początku. Gdzieś na końcu tej piramidy ukryty jest skarb. Mamy dzwona. Okej. Okay. <gasps> O nie, skończył mi się hełm. Dobra. Bumerangi mamy, to trzeba będzie... No, już słyszę tego gostka, który we mnie strzela. Gdzie jesteś, gostku? Au! Giń! <gasps> Co ja odwaliłam? Dobra, nie ma go. <gasps> To jest lawa! O nie, o nie, o nie, o nie! Spłonęłam. Tego się nie spodziewałam ogólnie. Trzymajcie kciuki! Trzymajcie kciuki!
A! Za szybko skoczyłam. Za szybko skoczyłam. Jeszcze ten tu we mnie strzela, dziad wstrętny. O, o, dobra, ale jestem. Na razie mam wszystko zebrane. <gasps> Było blisko. O nie! Ale gówno. Skupmy się. Dalej trzymajcie kciuki. Nie puszczajcie. Gdzie to było? Tu. Dobra. Biegniemy dalej. O Jezu, gdzie ja skaczę? Gdzie ja skoczyłam? Zestresowałam się. Podejście tysiąc pięćdziesiąt osiem. Oj, oj! Dawaj Kao, dawaj Kao! Uj! Znowu zrobiłam to samo. Moi drodzy, znowu zrobiłam to samo.
Dobra, jestem. A to było tak blisko. Otwierać wrota. Strzela chłop. Au! Dobra, idę do niego. No, jeszcze mnie utop w lawie. Jezus. Nie, dzisiaj po prostu... Dzisiaj jest zły dzień. Nie mogę się skupić na tej grze. Co ja robię? Mi powiedzcie, co ja robię? Ała, ała. Giń, stworze! Dobra, umarł w końcu dziad wstrętny, okropny. Dawać mi to serce od razu. Trzeba wszystko zebrać tu. Dobra. Wszystko? Nie, tam jest jeszcze jakiś kryształek. Nie tak prędko, Kao, bo spadniesz. Dobra.
Możemy śmigać dalej. <gasps> No już tam strzela smród. Bomba! Same bomby są w tych? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, nie żyję. Dobra, już mało brakuje do tych trzech tysięcy dukatów. Uuu. Następnym razem idę z ogona walić tego chłopa, co we mnie strzela. Bomba. Dobra, wszystko mam? Wszystko mam. Gdzie jest jakiś dzwon? O, akurat jest. A można ich zabić? Au. Da się chyba. Dobra, umarłam, ale wziąłem dzwona. Dobra, nie zabijam ich, tylko uciekam stąd. Skrabeusze. O nie, jeszcze pająk obrzydły. Wszystko się tu na mnie czai. O nie, o nie, dawać mi monetę i uciekamy. Co jest? Serducho. Otwierać wrota. Oj.
Jedziemy gdzieś. I strzela już wstręciuch. Znowu bomby same. Ej, jak dużo. O nie. Dobra, nie żyję. Co ja strzelam? <gasps> Bombastic. Matko. Idziemy dalej. W dół. O nie, jest pszczółka.
Aby przesunąć ramię, użyj przycisku w kierunku. Naciśnij przycisk akcji w celu wyłowienia części skarbu.
Mhm. A ja już wyławiam ten skarb. O kurcze bele. Skarb mi ucieka. Mam skarb! Nie mam? O Jezus, bo tak blisko. Czemu on mi ucieka? Czemu jak ja go złapię, to co? Ale gówno. Oj! Chodź tu! Chodź tu! Ciebie nie chcę, wirusie. A, bo to mi tutaj ten. O! Dawać skarb! Cztery. A ile ich musi być? Pięć. Oj! Oj! Sześć.
Toż się nie da go złapać. Oj.
Aby przesunąć ramię, użyj...
O nie. Prawie złapałam. Łap te skarby! Ale akurat tego gówniaka to musiał złapać, nie? Dobra, ile musi być tych skarbów złapanych? Raz.
Zanim ja tam dojadę, to on znika. O! dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Jest, dwadzieścia. Trzy tysiące dukatów mam. Ponad nawet. Będzie można iść do tego.
Jesteś wspaniały! Zdobyłeś skarb! Teraz możesz przekupić Bosmana, strażnika w ciemnych dokach. Powodzenia! Mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.
Dzięki. Ledwo idzie z tym skarbem. Ej, ale tam była gwiazdka jeszcze. Były gwiazdki, ale już nie będziemy tego powtarzać. No dobrze, to dziękuję bardzo za oglądanie. Dzisiejszy odcinek był średni, nie musicie zostawiać łapek w górę, bo zdaję sobie z tego sprawę, że była lipa. Ale no co, trzymajcie się, pa pa!